Czy słyszeliście kiedyś o tym, że można kogoś pochować żywcem? Otóż można. W dawnych czasach zdarzało się to nawet dość często. Babcia opowiadała mi o pewnej historii. Chcecie posłuchać? Zostańcie ze mną. Nie zapomnij też przesłać mi własnej historii. Może i u ciebie wydarzyło się coś ciekawego? Niedaleko mojej babci, gdy ta była jeszcze młoda, mieszkała pewna rodzina. Ich córka ciężko zachorowała, bodajże na gruźlicę, ale nie jestem teraz pewna. W każdym bądź razie zmarła. Dość niefortunnie jednak zmarła, bo odeszła z tego świata 3 dni przed swoim ślubem. Była bardzo młodą dziewczyną, miała coś koło 21 lat. Więc jej rodzice, pogrążeni w rozpaczy, żalu, smutku, postanowili, że skoro miała brać ślub, to pochowają ją w tej jej wymarzonej, białej sukience ślubnej. I tak się też stało. Jednak po pogrzebie działy się dość dziwne rzeczy. Kiedy goście ze stypy, z pogrzebu, rozjechali się już do domów, a grób był przykryty świeżymi kwiatami, dwóch lokalnych złodziejaszków postanowiło włamać się do trumny. A że dziewczyna nie należała do zbyt biednej rodziny, a oni mieszkali w okolicach, to wiedzieli, że zapewne pochowana została w złocie. No i faktycznie miała na sobie dość dużo złota. Dziewczyna była jedynaczką, więc rodzice nie szczędzili pieniędzy, nie szczędzili biżuterii i ubrali ją w to, co po prostu do niej należało, co przez lata dostała od rodziców, od babci, od rodziny narzeczonego. A że grób był świeży, to postanowili go po prostu otworzyć i okraść dziewczynę z tego, co miała na sobie. Dokopali się więc do trumny i po prostu ją otworzyli. Nigdy w życiu nie pomyśleliby, że uratują tym życie zmarłej. Jakkolwiek to brzmi. Dziewczyna zachłysnęła się powietrzem z zewnątrz i otworzyła po prostu oczy. Wyobrażacie sobie, jak oni musieli uciekać z tego cmentarza, kiedy zobaczyli, że trup ożył? To musiało być przerażające. Bardziej, że kopali ten grób w nocą.
Więc strach pewnie był podwójny. Dziewczyna, nie wiedząc, co robić, po prostu, gdy doszła do siebie, poszła do domu. Zwyczajnie poszła do domu. Nie było wtedy przecież telefonów. Nikt nie pomyślał o tym, żeby włożyć jej komórkę do trumny, bo ich nie wynaleźli. Więc po prostu poszła do domu, do rodziców. Pogrążeni w żałobie, w smutku i w rozpaczy rodzice nie mogli spać, więc siedzieli w pokoju i płakali. Zwyczajnie płakali za swoją jedyną córką. Gdy ta nagle zapukała do okna. Po prostu zapukała w okno, ubrana w tą białą ślubną sukienkę. Wyobraźcie sobie, jaki szok przeżyli rodzice, widząc zmarłą córkę stojącą za oknem. Żywą. Babcia nie wiedziała, jaką diagnozę postawili lekarze, jak ją badali, że stwierdzili zgon. Babcia o tym nie wiedziała. Nikt chyba nie wiedział. Ale dziewczyna ewidentnie żyła. I najprawdopodobniej po prostu miała bardzo, bardzo słaby puls. I dlatego stwierdzili zgon. W tamtych czasach pamiętajmy, że medycyna była daleko w tyle. Dziewczyna kompletnie nie miała żalu do tych złodziei, że chcieli ją okraść. Wręcz przeciwnie, była im dozgonnie wdzięczna, jakkolwiek to brzmi, za to, że otworzyli trumnę, że mogła zachłysnąć się tym powietrzem, że mogła go nabrać i dzięki temu odzyskać przytomność. Długo później jeszcze ich szukała. Dała nawet ogłoszenia w gazecie, by ich znaleźć. Ale niestety nie, nikt się nie zgłosił. Dziewczyna przeżyła swoje życie tak, jak planowała. Wyszła za mąż za swojego narzeczonego i doczekała późnej starości.